Cześć wszystkim, tu Alek z A P Films. E, słuchajcie, zastanawiam się, jak zrobić e, ten filmik, czy zrobić to jako odcinek filmowych pogaduch, czy zrobić e, jakby osobno. No i robię tak, e, jako osobny filmik na, na YouTubie. E, chcę wam po prostu powiedzieć, e, co się działo, co się dzieje, co będzie się działo i tak dalej, i tak dalej. Taki update zrobić, ponieważ wydaje mi się, że warto, że trzeba. Szczególnie, że jest jakaś prezencja e, medialna, to chcę po prostu tak jasno wszystko powiedzieć. Mam tutaj kilka tematów do poruszenia i zacznę od tego, co było e, najwcześniej ostatnio. Zacznę od tego, czego w zasadzie nie było, e, czyli od uploadu. E, na żadnej platformie przez ostatnie około pięć tygodni nie pojawił się żaden upload e, z naszej, mojej strony. E, jasno chcę powiedzieć, e, ja jako Alek <laughs> jestem odpowiedzialny za prowadzenie w zasadzie wszystkich profili na Instagramie, TikToku, YouTubie, e, innym Instagramie, filmowych pogaduch i tak dalej. Wszystko jakby robię ja, e, wrzucam, tworzę i tak dalej. E, ale poza tym e, prowadzę też firmę e, produkcyjną, <clears throat> gdzie no, jakby jestem na rynku krakowskim, e, próbując być e, no, firmą produkcyjną robiącą filmy promocyjne, filmy reklamowe e, i pomagającą przedsiębiorcom e, przedstawiać ich wizję. <clears throat> Także poza tym, że robimy jakieś spoko rzeczy na, na Instagramie, TikToku i socialach, e, to w zasadzie przede wszystkim e, <laughs> robimy filmy za pieniądze, komercyjne. E, I, no i, i przez ostatnie pięć tygodni, e, przez ostatnie pięć tygodni było naprawdę sporo roboty. Ja byłem w, w Sopocie, w Warszawie, w Londynie, e, w Gdańsku, w Krakowie. Mieliśmy nagrania za nagraniami. E, to trzeba montować. E, no i, no i, i jakoś znowu się zrobiło tak, że akurat teraz jeszcze tyle pracy e, było, że no nie byłem w stanie, mm, albo inaczej, nie, nie poświęciłem czasu, e, nie spriorytetyzowałem specjalnie czasu na stworzenie jakichś fajnych e, treści na Instagram e, i na inne sociale, ponieważ jest też jeszcze jedna rzecz, która mnie trzymała i o którą zaraz zahaczę. E, natomiast jak widzieliście, też była przerwa w filmowych pogaduchach. Ja poinformowałem na socialach, że jestem w Anglii, nie jestem w stanie wrzucić, popieprzyły mi się odcinki i tego nie zrobiłem. E, więc e, słuchajcie, jakby jak oglądniecie sobie pierwszy odcinek nowego sezonu, który wyszedł w tym, w tym roku, powiedziałem jasno na początku, że moim celem na ten rok jest wypuszczenie minimalnie ośmiu odcinków jakby w sezonie.
W tym roku pewnych odcinków e, będzie wypuszczone osiem, także wydaje mi się, nawet jeśli jak oglądacie serial na Netflixie, który ma osiem odcinków, jesteście usatysfakcjonowani na sezon, no nie?
I to udało się zrobić. Także ja jestem z siebie dumny, cel swój osiągnąłem. I, i, my, i mogę chyba jakby przejść do tego, że co dalej z filmowymi pogaduchami. Chciałbym zatrzymać tutaj jakby filmowe pogaduchy, nie będzie uploadu co tydzień. Jasno teraz powiem, że E, przez to, że też no, dzieje się dużo rzeczy, e, będę robić tak, że e, filmowe pogaduchy będą wtedy, kiedy będą. Mm, kiedy nas najdzie, e, kiedy będziemy chcieli stworzyć o czymś odcinek, mm, to wtedy będą się pojawiać filmowe pogaduchy. E, I takie będziemy tworzyć. E, nie chcę teraz, żeby była presja taka, że wiecie, że e, musimy się spotykać co tydzień, bo tak to wyglądało, żeby zrobić odcinek, e, albo nawet kilka w przód, e, bo tak też było, e, i potem po prostu wrzucać. E, to jest spoko idea, ale e, jest, są, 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 są dwa powody, dlaczego nie chcę, żeby tak było. Tak będzie kiedyś, tak chciałbym, żeby kiedyś było w przyszłości. Natomiast nie będzie teraz tak, ponieważ nie wygląda to tak, jakbym chciał, żeby wyglądało, a ze względu, że jak już, nie wiem, niektórzy słuchali któregoś odcinka, gdzieś siedzi we mnie perfekcjonizm, ale też siedzi we mnie jakby taka, no, no, no coś takiego jak brand. Mega szanuję sobie osoby, które trzymają się jakości i wyznaczają mega poziomy w jakości. Także mnie jakoś bardzo nie satysfakcjonuje to, jak to wygląda, jak tego się słucha i, i ogólnie gdzie i jak to robimy. Bo żebyście wiedzieli, że to jest kręcone na razie to, co kręcimy. Wszystko jest kręcone w pokoju gościnnym u mnie w domu mm, i e, używamy mikrofonów Rode'a, wiecie, krawatówek. To nie są mikrofony podcastowe. I żeby zrobić odcinek, to ja muszę zadzwonić do kumpla, powiedzieć mu, że chciałbym takie światło, takie światło, takie światło. E, Musimy to rozstawić, musimy się podpiąć i potem to nagrać i to wszystko po to, żeby nagrać dwudziesto-czterdziestominutowy odcinek. Potem to wszystko złożyć, odwieźć sprzęt, potem ja to muszę wziąć na kompa, zedytować odcinek, pociąć na shorty, dodać napisy i zacząć wrzucać. I, ta, i, ta, i to jest jeden odcinek, tak? Łatwiej było, jak można było na przykład robić kilka odcinków na raz, tak robiliśmy, ale i tak jest limit na przykład trzech, czterech odcinków na dzień, e, ale do zrobienia, potem jeszcze to trzeba zedytować, to już nie jest tak łatwo. Także tak wygląda na razie proces i, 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 i to jest ciężkie i jakby wiadomo, e, łatwiej czasami coś przychodzi, jak mamy wyrobiony workflow i ten workflow, który tutaj na razie był, był po prostu ciężki do realizowania i jest ciężki do realizowania i, tak, i wolę to robić raz na jakiś czas, jak już stwierdzimy, że coś jest warte uwagi, a nie, że robimy to tak co tydzień, bo, bo trzeba, bo tak sobie powiedzieliśmy. E, tak jak powiedziałem, ja jestem mega zadowolony, że udało nam się wypuścić przynajmniej ponad osiem odcinków, bo też wydaje mi się, że wyszło ponad osiem odcinków, nie wiem ile teraz, e, ale, ale zrobiliśmy to i od teraz będzie się pojawiać, e, jak będzie się pojawiać. Więc na razie traktujmy go jako platformę, na której możemy się dzielić e, czymkolwiek będziemy mieć w głowie, jak będziemy chcieli. Także tak to się ma teraz, a przyszłość tego podcastu e, chciałbym, żeby wyglądała tak, że mm, będzie po prostu dedykowany setup, który jest już rozstawiony. E, jakość tego podcastu byłaby troszkę na wyższym poziomie. Marzą mi się e, mikrofony studyjne, jakieś szury, e, oświetlenie stałe, którego nie musimy cały czas ściągać, rozkładać i tak dalej, i tak dalej. E, jakieś fajne backdropy e, i, i to w przyszłości. Natomiast e, To oczywiście kosztuje. E, ja gdzieś chcę to rozwinąć i chcę to zrobić, natomiast nie jest to w tym momencie moim priorytetem. W tym momencie mam kilka innych priorytetów i personalnych, i firmowych, e, które są po prostu ważniejsze od tego, więc na razie filmowe pogaduchy, jak będą, to jeszcze pewnie się będą pojawiać w takim formacie, jak dotychczas się pojawiały, e, ale w przyszłości, w momencie, w którym albo to zacznie generować więcej pie- jakiekolwiek pieniądze, e, albo e, ja jeszcze z firmy będę, będę generował jeszcze większe pieniądze i będę mógł przeznaczyć środki stricte pod to, e, to wtedy zacznie się to zmieniać i będę chciał, żeby to wyglądało tak, jak powiedziałem. E, Więc taka jest przyszłość filmowych pogaduch. E, Co dalej? E, Akcja, reakcja. No o tym też, no właśnie. Akcja, reakcja. E, Zrobiliśmy podcast. Zrobiliśmy podcast e, dosłownie, e, który miał być po e, tych od-, ostatnich odcinkach, które ostatnio się pojawiły. Natomiast co? E, Nie nagrał się dźwięk. I to jest też kolejna rzecz związana z tym setupem i workflowem, że my musimy się w zasadzie modlić e, o to, e, żeby, <laughs> żeby wszystko się udało. A chciałbym, żeby to było takie po prostu niezawodne, żeby, żebyśmy nie musieli się zastanawiać, czy to wyjdzie i modlić się o to, czy żeby wszystko się nagrało, bo na razie dźwięk dla nas to była zmora i po prostu się nie nagrało i tego nie zrobiłem. Chciałem po prostu podsumować i podsumowaliśmy sobie tam, jak na to wpadliśmy, o co chodziło, jakby co dalej, więc teraz to powiem. Akcja, reakcja, czyli e, jakby show, e, które zaczęliśmy wypuszczać na TikToku, Instagramie i YouTube Shortsach, gdzie reagujemy na fajne klipy e, ze świata filmowego. No i super się fajnie bardzo przyjęło, nam się to super robiło i mamy zamiar robić to dalej, e, więc jeśli chcecie, możecie podsyłać nam jakieś e, filmiki, do których chcecie, żebyśmy zrobili reakcję, e, ale znowu musimy poświęcić czas na to, żeby to nagrać i, i pewnie, nie wiem, zakładam, że będziemy to nagrywać gdzieś w lipcu, e, będzie drugi sezon pewnie wychodzić sierpień, wrzesień, jakoś tak. E, także, e, także to będzie, bo super to była sprawa. E, było jeszcze coś takiego jak Tips by A P Films, e, gdzie wrzucaliśmy poradniki. E, to zostaje. E, to teraz robimy sobie tak, bo wcześniej kiedyś było tak, że zrobiliśmy e, masowo jedną, jeden sezon e, i chyba było z piętnaście albo osiemnaście odcinków, które mogliśmy wrzucać co tydzień. E, natomiast co ja widzę ostatnio, nie chcę za bardzo się przywiązywać do e, regularnego postowania. E, inaczej, nie takiego zaplanowanego, regularnego postowania, e, ponieważ y, zaczyna się to robić takie korporacyjne, takie ustandaryzowane, a nie o to mi zależy, jesteśmy artystami i wydaje mi się, że ja, ja na przykład widziałem już kiedyś, jak wygląda e, film połączony z korporacją, e, takie agencje i tak dalej. Nie jest to coś, co w ogóle chcę iść i chcę trochę łamać stereotypy, e, więc, e, więc teraz bardziej stawiam chyba na to, żebyśmy po prostu tworzyli i, i, i wyrzucali to, czym jesteśmy w tym momencie jakby e, zainspirowani, tak? Czyli jesteśmy, czyli produkowali jak, jak czujemy, tak?
Natomiast tak czy siak wtedy jestem gotowy na to, przez to, że jednak wybieram ścieżkę medialną, to muszę też być gotowy na dni, w których nie będę miał jakiejś weny e, i materiały na takie pory też będą, typu właśnie akcja, reakcja, typu gotowe schematy, które można powtarzać, e, żeby jakby nie zaniedbać też tej, tej audiencji, tak jak teraz została zaniedbana przez ostatnie pięć tygodni. E, mam nadzieję, że to wszystko, co mówię, ma sens, <laughs> aczkolwiek nie wiem. E, to bardziej chodzi o, o, o ja, ja po prostu muszę rzeczy powiedzieć e, Wam, światu. I, I to wszystko się jakoś ma dookoła z jedną z większych decyzji, którą pod, po, podejmę w najbliższym czasie, w tym momencie podejmuję. E, słuchajcie, jak od, od momentu, kiedy założyłem profil A P Films, e, czyli trzy albo cztery lata temu, trzy chyba lata temu, e, chciałem, żeby to był profil, który jak się patrzy na Instagramie, mówię o Instagramie, ponieważ tam się wszystko urodziło, e, to chciałem, żeby to był profil, który jak się obejrzy tak o feed, to żeby e, człowiek spojrzał i żeby to było płótno takie jedno, takie zlewało się wszystko w jedno. Wtedy jak się zaczynali, jak zaczynałem to wrzucać, e, Papaya Films e, miała swoje takie kolaże na feedzie, no i to było coś niesamowitego. To było coś niesamowitego i do tego aspirowałem przepotężnie. To chciałem zrekreować, ale to nie wyszło. I potem znalazłem jakiś swój styl w tym. E, I co ostatnio, e, przez ostatni czas było takie, wszystko było na takim czarnym tle w ramkach. Ogólnie chodziło o to, że każdy post, każdy reels i tak dalej miał swoją okładkę, dedykowaną okładkę, która w jakimś stopniu tworzyła spójność profilu na feedzie, jak, jak się patrzyło właśnie na feed. I z jednej strony super inicjatywa i e, chciałem być z tym kojarzony i to było fajne, ale z drugiej strony była to ogromna blokada. I jest to ogromna blokada, e, ponieważ e, w tym momencie e, mamy gotowych materiałów do publikacji, na przykład z zakulis, jakichś fajnych nagrań i tak dalej, rzeczy, które w ogóle właśnie nie mogę Wam pokazać tego, co chciałbym pokazać, na co mam nagle wenę, bo musiałbym zrobić okładkę, która by pasowała do tego, co było wcześniej, do tego, co było wcześniej. E, I to była ogromna blokada. E, Z jednej strony blokada, z jednej strony super rzecz, bo się wszystko zlewało i było tak, jak chciałem, ale z drugiej strony blokada, ponieważ w tym momencie mam chyba z dwadzieścia filmów, które można wrzucić, ale nie można wrzucić, ponieważ nie, ma, nie mają okładki. E, także od dzisiaj decyzja jest taka podjęta, że e, ditchuję okładki totalnie e, i <laughs> co mnie bardzo boli, bo to jest jakby, to jest wielka część tego, co próbowałem zrobić, ale jednak stawiam trochę na rozwój i, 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 i chcę, nie chcę, żeby to mnie zatrzymywało. Chcę Wam dać jak najwięcej i to pozwoli dać nam więcej wartości w materiałach, które publikujemy i żeby tych materiałów było też więcej. E, więc, więc taka decyzja. E, ciężka bardzo, serio, jakby w głowie mi, ja to miałem w głowie przez, no, no, walczyłem z tym bardzo długo i nagle tak z chłopakami zacząłem gadać i jakby każdy w zasadzie trochę ma to w dupie poza mną, e, no bo ja to prowadzę, bo ja to widziałem, ja sobie to wymyśliłem. Mm, no ale jest to decyzja, którą muszę podjąć i, i wydaje mi się, mam nadzieję przynajmniej, że, że wyjdzie to na dobre. E, jak wyjdzie, to zobaczymy. No i, i, i z tym chyba, słuchajcie, no, no tyle, jakby plany na ten rok naprawdę są duże. Dlaczego powiedziałem? Aha, powiedziałem, że mamy inne priorytety niż na przykład filmowe pogaduchy, ponieważ są dwa projekty na linii e, na media, bo chciałem też, nie wiem, czy kiedyś chyba o tym rozmawialiśmy, ale chciałem to podkreślić, że e, rozdzieliliśmy sobie e, to, jak działamy. Mamy A P Films, e, gdzie robimy filmy komercyjne, e, promocyjne reklamy dla przedsiębiorstw i tak dalej. I mamy media, próbowałem to nazwać A P Films Media, ale jakby jest A P Films, spoko, ale mamy też dział jakby specjalnie dedykowany dla społeczności kreatywnej, dla branży kreatywnej i robimy content, który ma Wam pomóc stać się lepszymi twórcami i żebyśmy razem po prostu napędzali się w tym, żeby tworzyć i robić i lubić to, co robić i inspirować się i tak dalej. I, I właśnie na ten dział mediowy, bardziej targetowany do branży kreatywnej i osób, które nas śledzą na mediach, ponieważ większość osób, która śledzi nas gdziekolwiek, są osoby zaangażowane w branżę kreatywną lub zainteresowane filmami, to mamy przygotowane dwie grube rzeczy, które jedna na pewno w tym roku wyjdzie, dwie będą w tym roku tworzone, jedna w tym roku chcę, żeby wyszła, choć jak z progresem tego, to zobaczymy. E, właśnie w tym momencie ją kończymy, a nad drugą się zabieramy. E, jedna to mogę powiedzieć, to jest w sensie, jakby to jest film, jak wiecie, co roku próbujemy zrobić coś e, razem, jakby zebrać ekipę e, i zrobić coś niesamowitego. I w tym roku jest to największe przedsięwzięcie, jakie dotychczas e, chcę zrobić. E, mam w głowie pomysł zainspirowany wieloma filmami, e, spiczowałem to wielu osobom, e, jest jakby zbieram powoli jakby ekipę i teraz i musimy teraz wymyślić pomysł, jak to zrobić i powoli jakby cząsteczki, wiecie, Lego do, do, do kupy i, i budujemy, i budujemy i robimy film. I po prostu chcę, żeby to był jeden, chcę, chcę, żeby nie był to jeden, chcę, żeby to był najlepszy film, jaki dotychczas zrobiłem. I żeby każdy był z tego dumny, każdy, kto będzie zaangażowany. I, i nie wiem po prostu, czy wyjdzie w tym roku, bo chcę spędzić każdą, chcę spędzić n- niezliczoną ilość czasu na tym, żeby doprowadzić ten film do perfekcji. To nie znaczy, <laughs> że nigdy nie wyjdzie, bo okej, to by to znaczyło, ale okej, chodzi o to, żeby mieć limit, ale chcę, żeby był po prostu jak najlepszy, jak najlepszy i zrobię wszystko, żeby był jak najlepszy. Jeśli to ma znaczyć to, że będę miał spędzić więcej czasu niż do końca tego roku, to to zrobię. E, więc jeśli już to w przyszłym roku wyjdzie, ale w tym roku chcę go nagrać, e, więc to będzie. A o drugim jeszcze, o drugim projekcie jeszcze nie chcę mówić, e, ponieważ chcę pokazać, a nie mówić. E, show don't tell. E, także, także to, ale jest to rzecz, która e, ma za zadanie pomóc całej branży kreatywnej e, w Polsce. W Polsce. E, całej branży kreatywnej chcemy pomóc i, i zrobić coś dla Was. Także, także to robimy. Słuchajcie, mam nadzieję, że taki update, taka forma update'u jest ok. E, mam nadzieję, że wiecie, filmowe pogaduchy będą, nie wiem kiedy, nie wiem jak, jak, jak będą, to będą. E, akcja, reakcja, będziemy się zabierać za robienie sezonu drugiego. E, Tips by A P Films będą się pojawiać, przeplatać na naszych socialach i tak dalej. I na socialach już nie zobaczycie pięknych okładek. E, I tak pewnie będę robił jakieś okładki, ale już inne, e, <laughs> bo no, lubię, lubię design, o to chodzi, lubię design. E, natomiast będę gdzie, gdzie indziej designował po prostu, na stronie internetowej albo coś. E, więc tyle no. Tips by A P Films, akcja, reakcja, filmy, pogaduchy, to są rzeczy, nad którymi spędzamy dużo czasu i, i robimy rzeczy dla Was. E, może też będzie się trochę więcej rzeczy na YouTubie pojawiać, zobaczymy, nie wiem, nic nie obiecuję. Mm, ale, ale robię ten filmik po to, żeby ci, których to interesuje, widzieli, co się dzieje, mm, i w którą stronę to może zmierzać, i w którą stronę, dlaczego to nie zmierzało i tak dalej. Także tyle, moi drodzy. E, mam nadzieję, że wszystko jest wyjaśnione i wszystko jasne. Ja to po prostu musiałem powiedzieć, e, wyrzucić z siebie, żeby wszystko było e, jasno na stole rozłożone. E, no i tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w, w innych kolejnych filmach tutaj publikowanych. E, a jeśli chcecie wiedzieć, co się u nas e, głównie dzieje, to zapraszamy na social media, Instagram, TikTok e, i filmiki na YouTube Shortsach. Także to tyle i widzimy się w następnym. Cześć!